Twierdzisz, że po trzęsieniu ziemi straciłeś przytomność.
Tak jest.
Daruj sobie tę etykietę. Nic ci nie pomoże.
Bo i tak będziecie mnie torturować.
Już tak nie pracujemy. Teraz po prostu postawimy cię w najciemniejszym kącie.
Super.
Jak długo byłeś nieprzytomny?
Kiedy się ocknąłem, słońce już zaszło. Było...
Leżałeś tam przez 6 godzin? 8? To bardzo ważne.
To pociąg? Chwila,
Może się dla odmiany skupisz na pytaniach, dobrze?
No, kiedy się wygrzebałem, nie wiem, byłem półprzytomny. Było ciemno.
Wygrzebałeś się? Byłeś przysypany?
Coś zobaczyłem.
Mówiłeś, że było ciemno i że byłeś oszołomiony.
Chcecie mnie wytrącić z równowagi?
My tu jesteśmy tylko pasażerami, sierżancie. Ty prowadzisz na razie.
To jasne.
Więc było ciemno, a ty byłeś oszołomiony. Po trzęsieniu coś zobaczyłeś. Co to było?
Co? Z drugiej strony mam lepszy pomysł. Dam ci wybór.
Wybór? Wybór czego?
No chyba wiesz. To jak mam być? Życie czy śmierć? Chcesz żyć czy umrzeć, he? Dam ci!
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Matisto, witam was w którymś tam odcinku. Zagrajmy w Battlefield 3. No, wygrzebujemy się. Ja tu sobie reguluję głośność i w ogóle. Nieźle zostaliśmy. Co, drze się? Szybko, szybko. Niech przejdą. Tak, i tam, jak widzieliście, sam Lomon proponował jednemu z żołnierzy, chyba Kampu.
PLR pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
No, ta, na pewno. No i proponował, wiecie, tam wybór, wiecie, współpracy czy coś, żeby... No.
Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji.
Mhm.
Tu ktoś stoi, tam ktoś idzie.
Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji.
Jak to zrobić, kuźwa mać. Tuś.
DLR pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
A to co? What the fuck?
Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji.
Oh fuck! Jak się wystraszyłem. Zbugowało się coś.
DLR pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
Ja pierdzielę, jak się wystraszyłem. Zbugowało się coś. Kurde. A ja mówię, czy to żołnierze gdzie spadł, czy coś?
DLR pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
No, na pewno spierdzielaj. Hej. O nie!
Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji.
Fuck, klawiatura mi się... Znaczy... Myszka mi siadła, myślałem.
DLR pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
Ale coś w tym stylu. Naparzałem w tą klawiaturową myszkę. Ale mieliśmy przygodę z panem Szczurkiem.
دیدی کجا رفتن؟ نمی‌دونم، زیاد دور رفته باشن.
Nie ma żadnej broni? Fuck! Jeden leży. Fuck. Kuźwa, to będzie ciężko. Ktoś rzucił granata, czy mi się wydaje? Weźmiemy sobie inną broń. To był chyba nie za dobry wybór. Gdzie jest moja z powrotem broń?
Kurde, słabo widać wszystko. A czy ja tu już nie byłem z tamtymi? Kurde, ale jakaś inna broń. Kurde, ten sam dziad. Co by tu zrobić? Nie ma jakiejś innej. No, te no. O, ta jest nawet. Granatem rzucają cwaniaki. Takie cwaniaki. No i tu musimy dać sobie radę sami. Tego nie oglądałem, znaczy już nie pamiętam, co tu będzie się działo. L się chyba T się wyłącza. O, latarkę. Żebyśmy byli niewidoczni za bardzo. Leżeć. Przeładuję sobie. Fuck. Tu się schowamy. Bo zaraz zginę. Dobra, drugi leży, kto tam? A masz. A masz. Gdzie? A! Tutaj przyszedł nas odwiedzić. No to chyba wszyscy. Nic nie widzę, jeszcze jeden gdzieś jest. Tam gdzieś.
O, ten też ma w miarę celownik. Dobra, idziemy dalej. No, to jest ten pojedynczy.
Chowając się, okrywacie się hańbą!
Co? Co tam krzanisz? To jest dobre. O, fuck. Sorry, moja mama była. No, byłaś. Może ci jeszcze jeden. Co wam pomogą granaty? Myślałem, że to gościu. Teraz nie wiem, co tutaj zrobić. O, fuck. Czyli to było zamierzone. No co jest? Zaklinowałeś się znowu? O Boże. No ja się tego busa jakoś obejść. Leżeć, spokój. Szybko.
Wow, fuck, Frostbite 2, ho ho ho. Jak się wyląkłem trochę. Sorry, że tak mało gadam, ale się skupiam na grze. A musimy tu podejść. Nie, to tędy. Oho, coś będzie się działo tutaj.
Ani kroku, skurwiele!
O kuźwa!
<laughs> Blackbird!
Montes!
Ale się cieszę, że cię...
Ja też! <laughs> Ale mnie wyląkłeś, kurde.
Jakieś pół godziny i tutaj będzie mógł liczyć tylko na siebie. Dalej, spierdalamy stąd.
No, wreszcie bratnia dusza. Montes, kurde, to jest gościu. Ale coś tak właśnie czułem, że coś będzie się działo.
Szajbus, tu Szajbus 1-3. Chyba dochodzę już do punktu zbornego. Miasto wygląda z deka inaczej bez budynku.
No. Kuźwa, mamy 5 minut. Na Montesa musimy poczekać, bo on umie. On tyle pakował do Boblasta. I on tylko może podnieść. No dawaj. Dawaj, bo tu widzowie czekają. No, stoję. No, dawaj.
Zajmę się drzwiami, chodź!
No.
Sieć wojskowa informowała, że w mieście są zamieszki, a w Iranie miał miejsce zamach stanu.
No.
A wszystko to dzięki uprzejmości PLA.
No. Masz rację. Tu się zgodzę z tobą, kolego. Kurde, nasi. No i co tu tyle ludu? Ja to sobie tutaj pójdę. Gdzieś tam granat. Leżeć.
Kurde, ja stąd nic nie widzę. Gdzie, kurde? Załatwiłem kolesia? A, to ten tak napierdziela tutaj. No, tam jest. O, fuck. Fuck, oni się stąd tutaj schodzą. Ja gdzieś mam iść, dobra. Ja tutaj strzelam, naparzam, a tu... No i co mam zrobić? A, no tak. Leżeć. No przepraszam wam, że taka długa reakcja, ale już nic nie pamiętam kompletnie z Battlefielda. Nasi przylecieli? No. O, fuck. Gdzie? Gdzie RPG? Wow, fuck, ile ich jest? Jak przetrząsnę wami, to zobaczy ta.
Nie, to tak miało być. Dobra, szybko, jazda, jazda, jazda. O, Battlefield 3! No, dzięki. Tum. I oczywiście finałowa rundka. Finałowa scenka. I lecimy. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, cześć. Następne odrzutowce. Sorry, że tak nie skapnąłem się wcześniej z tym, ale chciałem sobie trochę postrzelać i nie zajarzyłem. Na następny raz postaram się mniej, bardziej skupiać się na tam znacznikach niż na strzelaniu. Na razie komentujcie, subskrybę, lajkę. Na razie, cześć.